Osiem i top cztery. A, nie ma czasu, bo to jedziemy! I już odpala wściekle Arkadiusz Zgoda. To na razie jest tylko rozgrzanie opon, ale zaraz będzie prawdziwa magia. Ależ precyzja, ładnie blisko. Przepinka na wyższy bieg. Odpalona trójka. I wściekle ten J Z na odcince. Nie trafił co prawda bez Libera nad Red Bullą, ale naprawdę spektakularnie nie budował bieg. Ta sztuka mu się udaje, słychać tam podtrzymanie turbo spycharki. I ta ciasna sekcja zaliczona idealnie. Teraz będzie już nieco trudniej. Czy doleci na raz? Aj, podprostował ładnie. Uderzona beczka, no i niestety ten przejazd zepsuty, ale i tak będzie finiszował. Przepięcie na dwójkę i teraz dwójką idzie na odcięciu. Mocno się wrzuca z ręcznego i teraz już idealnie, tak miało być też wcześniej. I dajcie mu oczywiście duże brawa.